Obudził Polaków, a teraz jest tendencja spadkowa, jeśli chodzi o ten stres związany. Pamiętacie ten efekt zamordyzmu dwa lata temu? Pamiętacie to, co tu się działo? Jeżeli to nie, nie obudziło Polaków, to teraz musielibyśmy mieć jakiś inny pomysł, co zrobić, żeby tych Polaków znowu pobudzić do tego typu energii, która wtedy była, a jej obecnie nie ma. I system to doskonale rozumie. System to doskonale rozumie. Bierze nas na przetrwanie. To jest proste. Jesteśmy rozgrywani, jeszcze raz to powtórzę, jak dzieci w piaskownicy. Biorą nas na przetrwanie. Zobaczcie, co się dzieje. Myślicie, że pana dymisja pana ministra Dworczyka to jest przypadek? Nie. Przecież to jest proste. To jest zakopywanie pod dywan osoby, która jest twarzą czegoś, co osobiście dla mnie jest hańbą. Pojawi się ktoś nowy. Co prawda się pojawił nowy. Nie będę oceniał, szkoda, że też za nim, za sobą ma historię, kiedy latał za pieniądze podatnika samolotami z rodziną, ale to tym już prasa nie pamięta. Mamy nowego reprezentanta K P R M-u. Pan profesor Horban nagle zniknął. Gdzie jest? No nie może się pojawiać, dlatego że za rok są wybory, jeżeli dojdzie do, do tego wszystkiego. I największe zagrożenie, trzeba już naprawdę kończyć, największe zagrożenie, mam y, nadzieję, że wolnościowcy mają świadomość, że w Sejmie toczą się realne, fizyczne, namacalne rozmowy na temat zmiany ordynacji wyborczej. Te rozmowy są. Mam zapewnienie od posłów, że te rozmowy są i małe partie, między innymi partie związane z wolnościowcą, z wolnościowcami, czyli ze środowiskiem wolnościowym, są przerażone, bo jeżeli by się okazało, że zostanie przegłosowana zmiana ordynacji wyborczej, to w Polsce dochodzi do dualizmu politycznego. Zostają dwie partie, PiS i P O. Wszyscy posłowie S L D, czy tam jak oni się teraz nazywają, Konfederacji i wszystkich małych Solidarnej Polski, pewnie dlatego to jeszcze nie weszło na wokandę, znikają. I to jest zatrważające. O tym się w ogóle nie mówi, dlatego że to jest po linii dwóch największych partii. Natomiast chciałbym, żebyście jako środowisko wolnościowe wiedzieli, że jeżeli pojawi się taki temat, to to powinien być powód, że naprawdę my wszyscy idziemy pod Sejm i wyrażamy swoje zaniepokojenie tym, co się, co się dzieje w naszej ojczyźnie. Bo wszyscy, wszyscy, którzy jesteśmy, łącznie ze środowiskami, które reprezentują te ruchy wolnościowe, nie wchodzą w najbliższej kadencji, w następnej, jeżeli to wejdzie w życie, do Sejmu. Zostają nam PiS i P O. O tym się w ogóle nie mówi, a jeżeli myślicie, że to są jakieś tam spekulacje, to wam mogę powiedzieć, że spekulacjami nie są. Mam to potwierdzone od kilku różnych posłów różnych partii politycznych.
System amerykański po prostu. Dwie partie.
System amerykański. Tylko to oznacza, tylko to oznacza, że głos, nasz głos przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie.
Cały czas idziemy w tym kierunku, od lat.
Yy, nie, ale to żebyśmy mieli świadomość, bo yy, jak masz na imię, Polko? No, Jola? Jola, musisz przestać myśleć logicznie. Musisz przestać myśleć logicznie. Wiesz dlaczego? Bo ty się łudzisz znowu. Yy, ja to rozumiem, jestem taki sam jak ty, ale się tego oduczam. Nie to, że oduczam logicznie, bo mi to potem wytną z filmu. My znowu żyjemy nadzieją, że projekt będzie, ktoś weźmie pod uwagę naszą opinię, że sobie wyjdziemy z jakimiś tam kartkami, z jakimś z szacunkiem, bo ja sam to... I oni teraz, oni w rozumieniu, ci, którzy będą chcieli to wdrożyć, wezmą pod opinię głos ludu. Oni was mają w nosie. Zacząć przygotowywać własnych kandydatów do Sejmu. I do sejmików, do samorządów. To możecie zrobić. Musicie zacząć wprowadzać swoich ludzi.
I to do partii po prostu.
Jak ich wprowadzić? Bardzo prosty pomysł. Ja mam bardzo prosty pomysł. Najprostszy z możliwych. Nigdy o tym nie rozmawiałem z Pawłem, ale załóżmy hipotetycznie, nie chcecie na żadne krzywe sanki wrzucać, Paweł.
No, wrzucasz.
Wrzucam cię? Dobra, załóżmy, że Jan Kowalski, który siedzi tutaj, jest waszym reprezentantem. Ufacie mu, sprawdził się przez dwa lata, kocha Polskę, jest uczciwy. No i macie dwie opcje. Żeby gościa wprowadzić, co możecie zrobić? Załóżmy, że macie pieniądze. Myślę, że ruchy wolnościowe by wam pomogły. Co możecie zrobić, żeby wprowadzić takiego człowieka do Sejmu? Żeby w momencie, kiedy trzeba będzie wam pomóc, to wam pomoże. Chociażby samą interwencją poselską. Bo ona też jest ważnym narzędziem, które niestety jest rzadko kiedy wykorzystywane przez posła. Możecie albo zbudować nową partię, sami sobie odpowiedzcie szczerze na pytanie w sercu, czy jest to możliwe. Musicie w skali kraju zdobyć tysiące podpisów. Ja nie, ja nie mówię, żeby wam powiedzieć, żeby tego nie robić. Nie, tylko żebyście rozumieli, co mamy zrobić jako środowiska. Musicie mieć pieniądze. To jest najmniej romantyczna y, sprawa, o to bym się na, na, na tym etapie nie martwił. I musicie spowodować, że ludzie zagłosują na tę osobę. Niemożliwe to jest nogi rozprostować w tiko. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. To, czy coś jest możliwe, czy nie, to zależy od nas. A ja nie powiedziałem, ja nie powiedziałem, że trzeba wchodzić w Konfederację. Ja tego nie powiedziałem. Dru- druga opcja jest spowodowanie, żeby Jan Nowak pojawił się na listach wyborczych jakichkolwiek. Najlepiej zbieżnych z waszymi miłościami politycznymi i żeby całe środowisko, które jest odpowiedzialne za okrąg wyborczy, za okręg wyborczy, zrobiło wszystko, ulotki, cokolwiek, eventy, cokolwiek byście uznali za stosowne, żeby zagłosować za tą osobą.
No ale jeżeli dojdzie do realizacji tego projektu.
To wszyscy wylatujemy. Jeżeli zmienią nam ordynację wyborczą, no tak, ale to, to wtedy być może będzie oznaczać, że trzeba niestety odpowiedzieć sobie na kolejne trudne pytania. Albo wyjdziemy i powiemy, budujemy nowy system, okej, albo wprowadzamy do partii, która jest absolutnie, przynajmniej nie z mojego jakby światopoglądu, ale on jest nasz. No nie ma innej opcji. Pamiętajcie, że komfort wyborczy...
I zbiorowo wchodzimy do partii, to też jest wyjście. Wybieramy jakąś partię na cel i zapisujemy się tam, tak? Mają swoje poglądy i na razie cicho i potem forsujemy.
Ale proszę Państwa, proszę podnosić rękę, jak ktoś chce mówić, bo to jest chaos się wprowadza.
Słuchajcie, przyjechałem tutaj do Was, ja uwielbiam takie rozmowy, bo ja to jestem po to właśnie, żeby powiedzieć, jak wygląda realia. Jak wyglądają realia. Ja, ja się mówię Wam, jak jest i nie uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie. Tylko pytanie, co my możemy zrobić? Jeżeli się ordynacja samorządu jak najbardziej, tylko, bo to oczywiście się odnosi do różnych poziomów. Ja teraz mówię akurat o poziomie poselskim, no bo jestem akurat na, na bieżąco. Jeżeli chcemy kogoś wprowadzić, a ja bym bardzo chciał mieć kogoś z Was tam jako reprezentanta, bardzo. Bo ja wiem, że jeżeli ja teraz potrzebuję jakiejś pomocy w kwestii jakiejś maseczkowej, bo są jeszcze te rzeczy, które cały czas się ciągną, to ja takiego posła z przyjemnością bym zadzwonił i powiedział: słuchaj Jan, potrzebuję pomocy, bo ktoś z naszego środowiska potrzebuje pomocy. I chciałbym, żeby taki poseł powiedział, ponieważ mnie wybraliście i ponieważ jestem waszym reprezentantem, to wam pomogę. A my takiego posła jeszcze mamy kilku, ale jest za mało. Teraz musimy się zmierzyć z rzeczywistością, to jest mój punkt widzenia. Albo budujemy coś nowego, dołączamy się, łączymy, ale to musimy zacząć robić teraz. Mamy rok do wyborów, jeżeli nam nic nie zmienią. Mówię o realnej zmianie. Albo jest wprowadzenie do systemu chorego kogoś w moim rozumieniu zdrowego. Jakiś zalążek. Taki jest mój też punkt widzenia. Bo pytanie jest następujące. Co będziemy chcieli, zaraz będzie kwestia, zaraz będzie etap pytań, bo to jest oczywiście temat rzeka i widzę, widzę emocje i to jest bardzo zdrowe, właśnie na tym polega ta rozmowa. Mamy, mamy, jakie mamy opcje? Opcje mamy takie, że nie wprowadzamy nikogo. Mówię o poziomie, oczywiście, że samorządy są bardzo ważne, Paweł, bardzo, ale my jakby skupmy się na razie na tym poziomie waszym warszawskim. Albo nie mamy nikogo i dalej jesteśmy w tym samym punkcie wyjścia, gdzie jesteśmy, albo macie kogoś, kto jest z nowej jakiejś formuły, którą stworzycie, albo jest ktoś, kto jest od was, niestety nie jest w formule, którą stworzycie, bo jesteśmy na przykład za słabi w skali polskiej, bo być może w Warszawie się zjednoczycie, ale w Bytomiu już nie, we Wrocławiu już nie, w Poznaniu już nie. Nie ma czasu, mamy rok czasu. I dzięki temu będziemy tam jakiegoś reprezentanta. Ktoś może powiedzieć, co tam jeden poseł zmieni. No niewiele. Ale jaka jest alternatywa? Proszę bardzo, pan chce zadać pytanie. Bardzo proszę.
Sekundeczkę tylko bardzo pytanie o
Nie, ja będę
Ale to jest nagrywane, nie słychać pana. Naprawdę, proszę, proszę mikrofon.
Nie będzie pana słychać, bardzo proszę.
Ludzie nie będą słyszeli tam, jak jest nagrane.
Mam na imię Stefan. Ja mam taką propozycję, panie Grzegorzu, pan przedstawia pewien temat. Ja nie widzę, żebyśmy mogli rozwiązać ten temat teraz. Będzie to tylko tyle, ile nas jest, mamy różne wizje, różne myśli i tak dalej. Jest rzucony temat, powinien być dany czas na to do przemyślenia i do pana możemy pisać.
Do mnie proszę nie pisać.
Nie? A dlaczego? Ale chce pan...
Dlatego, że dostaję dziennie kilkaset maili, mogę nie mieć czasu przeczytać.
Ale jest temat konkretny. Jeżeli mamy szukać razem rozwiązania, to gdzieś to musi dopłynąć. To nie o to chodzi, że pan ma rozwiązać problem. Tylko gdzieś to musi dopłynąć i po pewnym przemyśleniu. Ja powiem szczerze, że przyjechałem tutaj głównie z powodu tego najbliższego spotkania, czyli nie rozwiązywania ogólnopolskiego problemu, że zaraz stracimy Polskę, tylko tego konkretu, który, który się będzie dział za chwilę, czyli tego spotkania dziesiątego. Oprócz tego wspomniał Pan i powiedział o tym, co się dzieje w Sejmie, jak to Pana bardzo porusza. Myślę, że bardzo by z nas każdy chciał tak, przynajmniej ja bym chciał usłyszeć tak naprawdę, co tak Panem wstrząsa, żebyśmy coś wiedzieli. No, może Pan nie używać nazwisk, ale co tak Pana wstrząsa, tak? I z tych rzeczy, i z tego, co będzie za moment, czyli dziesiąty, tam gdzie się spotkamy. Dziękuję.
Nie, wezmę ten mikrofon na kabelku spokojnie. Co do dziesiątego, czyli poniedziałku, nie będę się wypowiadał, dlatego że nie ja jestem inicjatorem tego wydarzenia, nie ja jestem ekspertem związanym z, ze złożami naturalnymi. Jestem jednym z Was, który kupił akcję i jedzie tam, jestem tam w roli obserwatora wspierającego to, co tam się ma wydarzyć i otwierającego głowę na argumenty jednej strony, jak i drugiej. I nic więcej jakby w tym zakresie nie mogę powiedzieć, dlatego że nie mam głębokiej wiedzy na ten temat. A ponieważ jesteśmy manipulowani w mediach z punktu widzenia informacji, które do nas docierają, więc chętnie posłucham jednych ekspertów i drugich i nie zamykam się na żadną ze stron. Na tym polega moje stanowisko. To, co chciałbym, to chciałbym, żeby złoża naturalne zostały w rękach Polaków i żeby to Polacy czerpali w maksymalnym stopniu yy, Zyski z eksploatacji tego. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, co mną porusza, najwidoczniej nie nadaje się chyba właśnie do przemów, dlatego że się starałem przez ostatnią prawie że godzinę przekazać wam, co mnie porusza. Porusza mnie wiele rzeczy. Porusza mnie bezsilność, porusza mnie nieuczciwość wielu osób, z którymi w ostatnich dwóch latach współpracowałem i potrzebowałem dużo czasu, żeby się zorientować, że ktoś nie jest uczciwy. Porusza mnie to, że nie udaje nam się budzić większej ilości osób w ciągu dwóch lat, tak bardzo się starając za pomocą różnych stowarzyszeń, grup, fundacji, działań naszych. Porusza mnie to, że jest wiele osób, które nie widzą dalej niż czubek własnego nosa. Porusza mnie to, że ruchy wolnościowe w ostatnich dwóch latach takiej, moim zdaniem, niesamowitej szansy konsolidacji i stworzenia czegoś wspólnego nie doszły do porozumienia. Porusza mnie to, że ktoś oczekuje, że ktoś będzie robił coś za niego. Porusza mnie to, że podchodzi ktoś do mnie i mówi: Panie Grzegorzu, a może by zrobić takie pismo, takie wysłać, takie coś. Ja mam już taką ripostę przygotowaną, miłą, sympatyczną. Mówię, bardzo dobry pomysł, proszę takie pismo przygotować. Dlaczego? Dlatego, że ja nie mam roli polityka. Ja jestem taki sam jak wy. Jedyna różnica jest taka, że mi, że mi coś tam odpaliło w głowie i moja żona powiedziała: Grzegorz, nie możemy na to pozwolić. To jest jedyna różnica. Ja mogę w każdym momencie, oczywiście tego nie zrobię, ale mogę w każdym momencie wyłączyć konto na Facebooku, usunąć konto na YouTubie, zamknąć fundację i pójść od poniedziałku do pracy w Żabce. Proza życia, kochana Polako, kochany Polaku. My musimy wszyscy wziąć się do roboty. Ja nie jestem inny wobec was. Ja mam taką samą sytuację jak wy. Ja mam też rodzinę, ja mam też marzenia. Ja chciałbym pojechać na urlop, na który nie pojadę. Ja mam samochód, który mi się za chwilę rozpadnie, bo mam piętnaście lat i trzysta pięćdziesiąt tysięcy przejechaną. Ja mam takie same problemy jak wy. Ja się niczym innym nie różnię. To, co mogę powiedzieć, że ja nie chcę być odpowiedzialny za konsolidację środowisk wolnościowych, bo ja nie mam ambicji politycznych. To jest ten problem.
Nie mam ambicji politycznych, mam ambicje walki o Polskę. Więc jeżeli my nie zrobimy wspólnie czegoś, zobaczcie, ile moglibyśmy zrobić dobrego, gdyby takich osób jak na przykład Paweł, trochę cię wygloryfikuję, czy każdy z was, bo was wszystkich nie znam, gdyby każdy z nas, kto nawet teraz na tej sali, robił tyle samo, robił czegoś aktywnie. Ktoś mówi: Grzegorz, bo ty masz popularność, bo masz ponad sto tysięcy obserwujących na Facebooku. Przepraszam, a dlaczego ty nie masz? Przecież ja nie robię niczego nadzwyczajnego. Ja mam kamerkę, którą mam na jakimś statywie starym, robię to w pokoju mojego syna, za każdym razem muszę się rozkładać, składać i tak dalej. Światło, muszę sobie tam rolety robić. Ja nie mam jakiegoś studia telewizyjnego. Jedyne co mam, to mam taką straszną chęć, żeby coś zmienić. Ale ja sam to wiecie, mogę sobie chcieć. To, co mnie denerwuje, to, co spowodowało być może również tą chwilę słabości na początku, to jest to, ja się sam na tym łapię, że my często, myślę, że się chyba z tym zgodzicie, oglądamy kogoś w internecie, słuchamy kogoś w internecie. I te osoby często mówią, to trzeba zmienić. To jest złe. Tutaj kradną, a ten to tak i siak. I ci ludzie mają popularności po setki tysięcy, po milionów czasami wyświetleń. Pytanie, jak zgasimy ten komputer, co to zmieniło tak naprawdę w rzeczywistości? Nic. Poza tym, że sobie znowu pogadamy i sobie tam kciuki w górę i sobie komentarze poklikamy, jakie to jest straszne, to nic nie zmienia. Żeby coś zmienić, ktoś musi zacząć. To są słowa Kuby Kuśpita, który stworzył Stowarzyszenie Bronimy Munduru. Gościa, który do mnie zadzwonił, który ma u mnie pełen szacunek. Pamiętam półtora roku temu, jak zadzwonił do mnie, był pierwszym żołnierzem, jeszcze się wtedy nie znaliśmy prywatnie, i mówi: panie Grzegorzu, nie chcę robić wiadomo czego. I ja powiedziałem: panie Jakubie, panie poruczniku, wtedy się do niego tytułowałem, jak pan chce coś zmienić, to musicie natychmiast założyć stowarzyszenie i musi was być więcej, bo pana rozjadą w sekundę. I kilka miesięcy później tworzy się stowarzyszenie, Kuba zostaje prezesem. Ktoś musiał zacząć. Wy zaczęliście teraz tutaj. Oczywiście mam świadomość, że ktoś będzie innego zdania, że trzeba robić tak, trzeba robić bezpośrednią demokrację. Ja nie mówię, żeby tego nie robić. Ale musicie, musimy mieć efekt skali, bo na tym etapie nie mamy efektu skali. I efekt będzie taki, obym się mylił, że dojdzie do momentu, kiedy my, demokracja w cudzysłowie, pozwoli nam